Cisza, jaka zapadła po katastrofie, trwa do dziś. Ani Amerykanie, ani NATO, ani żadne z państw sojuszniczych nie przedstawiło jednoznacznych dowodów, że ich systemy obserwacyjne zarejestrowały moment tragedii. W efekcie pozostaje jedynie pytanie, czy to możliwe, by w świecie, w którym każdy metr ziemi jest obserwowany, nikt nie widział jednej z najgłośniejszych katastrof w Europie. A jeśli widział, to dlaczego wolał udawać, że nie? Katastrofa w Smoleńsku to nie tylko ból i pamięć. To również jeden z najbardziej nieprzejrzystych epizodów współczesnej historii Polski, w którym polityka, technologia i tajemnica wywiadowcza tworzą gęstą sieć niedopowiedzeń. Od tamtego poranka minęło wiele lat, lecz mimo upływu czasu wciąż nie poznaliśmy pełnej prawdy. Oficjalne raporty, analizy, rekonstrukcje, wszystkie kończą się w tym samym miejscu. W punkcie, w którym zaczyna się strefa milczenia. Bo Smoleńsk to nie tylko tragedia. To także test lojalności między sojusznikami. Pytanie, które nie przestaje powracać, brzmi, czy Stany